Oktoberfest to największy na świecie festiwal piwny i jedno z najbardziej znanych wydarzeń kulturalnych w Niemczech. Odbywa się corocznie w Monachium w Bawarii i przyciąga miliony turystów z całego świata. Oktoberfest zainaugurowano w roku tysiąc osiemset dziesiątym z okazji ślubu księcia Ludwika Bawarskiego, późniejszego króla Ludwika pierwszego, z księżniczką Teresą von Sachsen-Hildburghausen. Mieszkańcy Monachium zostali zaproszeni na wspólne świętowanie, które zakończyło się wielkim wyścigiem konnym. Choć nazwa Oktoberfest sugeruje październik, festiwal rozpoczyna się w połowie września i trwa do pierwszego weekendu października. Powodem wcześniejszego startu jest lepsza pogoda we wrześniu. Festiwal odbywa się na specjalnym terenie zwanym Theresienwiesn, w skrócie Wiesn, który swoją nazwę zawdzięcza księżniczce Teresie. Podczas Oktoberfest podaje się specjalne, mocniejsze piwo zwane Oktoberfest Bier. Jest to jasne piwo warzone specjalnie na tą okazję przez sześć tradycyjnych browarów z Monachium: Augustiner, Hacker-Pschorr, Hofbräu, Löwenbräu, Paulaner i Spaten. Wszystkie one oferowały tradycyjne bawarskie piwo marcowe o zawartości alkoholu do sześć i dwie dziesiąte procent. Charakteryzuje się one bursztynową barwą i przewagą słodkich nut słodowych nad goryczką chmielową. Obecnie piwa serwowane na festynie są w stylu bardziej podobne do popularnego w wielkich koncernach lagera niż do dawnego piwa marcowego. Piwo serwowane jest w dużych litrowych kuflach zwanych Maßkrug. Wielu uczestników przychodzi na Oktoberfest ubranych w tradycyjne bawarskie stroje. Mężczyźni noszą Lederhosen, czyli skórzane spodenki, a kobiety Dirndl, czyli suknie regionalne. Strój ten jest symbolem bawarskiej dumy i kultury. Festiwal rozpoczyna się od symbolicznego odszpuntowania pierwszej beczki piwa przez burmistrza Monachium, który wypowiada słynne słowa Ozapft ist, czyli jest odszpuntowane. Dopiero po tym momencie piwo jest oficjalnie dostępne dla gości. Oprócz piwa Oktoberfest oferuje wiele innych atrakcji, takich jak karuzele, diabelskie młyny, strzelnice, a także tradycyjne występy muzyczne. W namiotach piwnych można posłuchać muzyki na żywo, od tradycyjnych bawarskich utworów po współczesne hity. Co roku Oktoberfest odwiedza około sześć milionów ludzi, a uczestnicy spożywają blisko siedem milionów litrów piwa. Oprócz piwa serwowane są także tradycyjne bawarskie potrawy, takie jak precle, pieczone kurczaki, golonka, a także słynne kiełbaski.